Pierwsza marchewka.
No pierwsza może nie.
Samodzielna. Samodzielna.
Marchewka była wcześniej, ale dziecko nie było zainteresowane.
No tak.
Być może tamta marchewka gryzła. Bzzz.
Biu. Samolocior marchewkowy. No superancko.
Ugryź marchewkę, ugryź marchewkę.
Ugryź mnie. Ugryź mnie. Ups. Nie już za kartofla się weźmiesz.
A to co?
Już podsunąć mu tam bardziej.
Co to się przykleiło?
O.
<laughs>
Fajnie rękę widać. Mm, gryzoń mały. <laughs>
Jaki niszczyciel. Taki trałowiec. A to pana zainteresuje?
Chyba marchewka z powrotem.
Marchewka?
No, udało się z powrotem chwycić marchewkę. No cudnie, Antoś. Co ci padło?
To on to obgryzł, tą końcówkę?
No przecież nie.
<laughs> Cudnie jest naprawdę.
Do mikrofonu śpiewasz?
To masz wodę ciepłą. Ja tylko trochę wlałem.
Drożdże rozpuściłeś w ciepłej wodzie?
Znaczy nie. Chyba mokrą zmieszałem.
To jest zimna woda.
Letnie. Mąki nie tak dużo, nie wiem czy ten. A chociaż ona jest z otrębami. To wchłonie wodę. No powiem ci, ewolucja tak naprawdę. Biorąc pod uwagę, że mama musiała najpierw tańczyć warzywami po stole, to i po twoim nosie. A teraz proszę. No zobacz.
No szkoda, że się wcześniej tym nie zajęło. Może mamy jeszcze dużo brokuła, a i tak.
No zobacz, jakie zajęcie dla dziecka, na pół godziny co najmniej.
No jeszcze trochę przyjść przyjść.
No tak, no znaczy nie mówię, że wtedy spokojnie, no musisz śledzić, co on robi, ale... Dyl, dyl, dyl.
Parę razy się cofnie, a później będzie jadł.
Hmm.
Jak to mieć konsystencję?
Mm, tak na razie taka miękkie, sprężyste ciasto. Ma wyrosnąć dwa razy, podwoić swoją objętość. Nie wiem, czy tak będzie, bo połowa mąki jest z pełnego przemiału. Ale tego nie wyjdzie, bo jest połowa jest pszenna normalnie. To jest pełna, ta, pszenna z pełnego przemiału. Więc nie, tak, nie taka ciężka znowu. I co będzie dalej, Antek, z tym jedzeniem twoim? Co? Co teraz zjesz? Antek! Uuuu, Czyżby ci się znużyło jedzenie? <laughs> A na dole, pod spodem, sałatka!
Bo to już na święta Antek robi sałatkę.
O, znowu marchewka poszła w ruch. No i pięknie. Cudnie, Antek. Fajnie, bo on teraz może już tymi oddzielać tymi dolnymi zębami, to naprawdę.
Na flecie grasz? Jejuś.
Mm-hmm. No patrz, jaka dobra zabawa, jak z plasteliną, Antek. Tylko możesz ją zjadać.
Plastyny nie bardzo.
No tak, tak. No, lepszy niż plastelina.
Gdzie zniknął drugi kawałek marchewki?
No właśnie. A była marchewka, druga. A patrz, jak gania marchewkę potem po stole.
Proszę.
Już się...
Gdzie psuła mama? Ale babcia jak cię zobaczy, to będzie...
Am, nam, nam, nam.
Babciu, zmuszają mnie.
A wiesz, co mu krzyczy? Mówi, dziadziuś, kabanosa! Ile można warzywa? Kabanosa!
Mama ma zabrać już?
Dobra, już zabieramy, nie? Dobra, pięknie zjadłeś. Zaraz wszyscy się dowiedzą. Pa! Pa! Daj całuski wszystkim.
Pa, pa! No pa, pa, pa! Powiedz pa, pa! Pa, pa wszystkim! To ja w roli głównie Antoś. Zrobiłem dla was cudowny film.
Tak. Ciao!
Zzz.